Nie zmarnuj sobie życia, wiążąc się z niewłaściwą osobą. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak uniknąć sytuacji, kiedy pragniesz wartościowego związku, ale stajesz się ofiarą dobrze zamaskowanego toksyka czy narcyza. To niestety zdarza się wielu sympatycznym ludziom. Jak nieświadomie natrafisz na takiego niewłaściwego człowieka, który posiada do tego złe zamiary w stosunku do ciebie, to przekraczasz całkiem niepotrzebnie bramy piekła na ziemi, z którego potem trudno się wydostać. Mnóstwo sympatycznych ludzi, obojga płci zresztą, pada całkiem niepotrzebnie ofiarą toksyków i narcyzów wszelkiego rodzaju. I czasem resztki włosów jeżą mi się na głowie, jak czytam maile od wielu z Was. Na szczęście jest to tylko jedna strona medalu, bo z doświadczenia wiem, że głębszy związek z właściwą osobą może ogromnie wzbogacić Twoje życie. I ty też możesz takiego człowieka znaleźć, ale pod warunkiem, że nie zniszczysz wcześniej swojej psychiki koszmarem przeżywanym z kimś totalnie zaburzonym, co niestety może przydarzyć się każdemu z nas, jak nie wiemy, na co patrzeć. Nie wszyscy mają czas czytać nasz praktyczny podręcznik Sukces w relacjach damsko-męskich, gdzie opisaliśmy bardzo dokładnie, co trzeba wcześniej sprawdzić i na co uważać. Dlatego dziś dostaniesz bardzo skróconą wersję, ograniczającą się do absolutnego minimum i zajmującą się tym, jakimi sposobami możesz rozpoznać zagrożenie, zanim się z kimś zwiążesz. Bez tego minimum będziesz w sytuacji człowieka prowadzącego samochód z zasłoniętymi oczami. No i katastrofa będzie wtedy już tylko kwestią czasu. I to nie jest żadna przesada i na to naprawdę szkoda twego życia. Dlatego bez długich wstępów przejdźmy do tych czterech sposobów i konkretnych rad, jak unikać związania się z problematyczną osobą. Są one w sumie bardzo proste, ale ich konsekwentne stosowanie bez wyjątków, uwaga, bez wyjątków, uchroniłoby pewnie z 80% potencjalnych ofiar przed zmarnowaniem sobie życia. Rada pierwsza dotyczy szczególnie mężczyzn, choć nie tylko. Uważaj, jeśli w relacji z drugim człowiekiem wszystko idzie bardzo szybko, no bo jeśli chcesz poznać partnera do długiej relacji, to rzadko jest to dobry znak. Zaraz ci wyjaśnię, o co chodzi, bo to za szybko ma dwa warianty i na każdy z nich musisz uważać. Pierwszy wariant to kiedy druga, świeżo poznana osoba jest gotowa iść z tobą do łóżka, bardzo mało cię znając. Po prostu. To ostrzeżenie, uwaga, nie ma teraz nic wspólnego z moralnością, bo w ogóle nie o to chodzi, tylko z dwoma innymi aspektami. Pierwszy aspekt dotyczy tego, jak funkcjonuje rozsądek u większości mężczyzn.
Jak mówią Niemcy, kiedy facetowi krew spływa z przodu poniżej pasa, to umysł też ląduje u niego poniżej pasa, tylko z tyłu. To zjawisko świadomie lub nieświadomie wykorzystuje sporo toksycznych kobiet. Taka toksyczna kobieta będzie się starała uruchomić u ciebie jak najszybciej ten mechanizm wyłączania twego rozsądku, tego rozsądnego myślenia, abyś nie zdążył przed tym zaćmieniem rozpoznać u niej różnych niebezpiecznych symptomów związanych z byciem na przykład osobą narcystyczną, bipolarną czy po prostu oszustką. To jest jedna możliwość, dlaczego wszystko idzie tak szybko. Druga możliwość to może być kobieta, która ma bardzo niskie poczucie własnej wartości i próbuje, przynajmniej udostępniając ci swoje ciało, zwiększyć prawdopodobieństwo, że będziesz chciał z nią być. To może schlebiać swemu ego, ale jeśli szukasz poważnego związku, to też nie jest to dobra potencjalna partnerka. Taka kobieta, niepewna siebie, o małym poczuciu własnej wartości, nie będzie dobrym partnerem w pełnym tego słowa znaczeniu, jako partner. A dodatkowo w którymś momencie może ona zacząć dowartościowywać się też twoim kosztem. To przejawia się potem albo w próbach poniżenia twojej poczucia twojej własnej wartości, albo przez ciche dowartościowywanie się w ramionach kochanków, co zdarza się znacznie częściej niż większość ludzi przypuszcza. I ty tego na pewno nie chcesz, zwłaszcza że mamy w Polsce sporo wartościowych kobiet, z którymi możesz zbudować bardzo dobry związek. Żeby było sprawiedliwie dla obojga płci, to drugi wariant tego za szybko ma większe zastosowanie do ostrzegania kobiet i występuje wtedy, kiedy przejście od stanu dopiero się poznaliśmy do jesteś miłością mojego życia następuje bardzo szybko, też w postaci deklaracji i wyznań. Mamy w Polsce wiele spragnionych bliskości i trochę samotnych pań, które naoglądawszy się potem hollywoodzkich filmów romantycznych, pod wpływem takich właśnie wyznań dobudowują sobie nieistniejące w rzeczywistości zalety partnera, jednocześnie ślepnąc na jego bardzo poważne wady. Efekt jest podobny jak u facetów pod wpływem bombardowania seksem, jak w przypadku opisanym przeze mnie przed chwilą. Dlatego niezależnie od tego, czy jesteś kobietą czy mężczyzną, na samym początku znajomości zwracaj uwagę, czy przypadkiem sprawy nie rozwijają się zbyt szybko. Oczywiście, jak zawsze w życiu, wyjątki są możliwe, ale generalnie jeżeli coś bardzo szybko wygląda na zbyt piękne, aby było prawdziwe, to niestety często kończy się to źle. Już stosowanie tej rady, którą przed chwilą usłyszałeś, wybije z ręki narzędzia manipulacji bardzo wielu toksyków. Ale to jest dopiero początek, bo idziemy dalej.
Druga rada jest znowu bardzo prosta. Generalnie można ufać większości ludzi, ale warto pamiętać, że są tacy, którzy po prostu kłamią. Nie mówię teraz tu o jakimś drobnym rozmijaniu się z prawdą, co zdarzyło się pewnie każdemu z nas, ale o grubych kłamstwach wypowiadanych w celu wykorzystania cię, przedstawieniu ci obrazu osoby całkiem innego niż ta osoba jest w rzeczywistości. To może dotyczyć stanu cywilnego, sposobu zarabiania na życie, czy też sytuacji życiowej. Pamiętaj, nie ma kłamstwa, do którego nie posunęłaby się toksyczna osoba, aby uzyskać u ciebie pożądany rezultat. Naprawdę byś się zdziwił. Nawet na podstawie własnych doświadczeń mógłbym nagrać osobny film z przypadkami. A dodając kłamstwa opisane mi przez widzów w mailach, to powstałaby pewnie bardzo obszerna książka. Dlatego może nie musisz od razu podchodzić do tego, co mówi druga osoba z paranoiczną podejrzliwością, ale parę środków ostrożności nie zawadzi. Jak mówił klasyk, zaufanie jest dobre, ale czasem kontrola jest lepsza, zwłaszcza na początku znajomości. Jak to zrobić? Możesz zrobić to w trzech etapach. Pierwszy to wspomniane już stwierdzenie, że jeśli coś brzmi zbyt pięknie, aby było prawdziwe, to często prawdziwe nie jest. Drugi etap sprawdzenia to szczególnie w poważnych sprawach zastanów się, kto bardzo by profitował, jeżeli słowa tej drugiej osoby okazałyby się nieprawdą. Jeżeli tą stroną potencjalnie korzystającą z ewentualnego kłamstwa byłaby właśnie ta druga osoba, to albo nie korzystaj z jej propozycji, albo postaraj się o bardzo dobre zabezpieczenie Twoich interesów, cokolwiek by to było. W wypadku większych spraw nie wahaj się nawet skonsultować sprawy ze specjalistą, np. adwokatem czy radcą prawnym. Mówię o tym, bo zbyt wiele osób, zaniedbując to, padło już ofiarą oszustów wszelkiego rodzaju i nie ma powodu, żebyś i ty dołączył do tego grona. Trzeci sposób, o którym teraz powiemy, to jest dyskretny test na prawdomówność danej osoby. Stosuje się go na przykład sprawdzając prawdomówność w różnych testach, ale łatwo można też w całkiem normalnej rozmowie, zwłaszcza jak masz z kimś kontakt więcej niż jeden raz. Robisz to tak w prostej wersji, że pytasz człowieka w pewnym odstępie czasu o to samo, ale najlepiej używając innych słów i sformułowań. Zapamiętaj za pierwszym razem albo zapisz to, co usłyszałeś właśnie za pierwszym razem, a za drugim razem zwróć uwagę, czy dostajesz odpowiedzi opisujące ten sam stan faktyczny. Czy pojawiają się tam istotne różnice. Teraz nie chodzi o dobór słów, tylko o ten właśnie stan faktyczny. Te różnice, jeżeli wystąpią, powinny uruchomić u ciebie dzwonki alarmowe. Takie dzwonki nie powinny prowadzić do stawiania zarzutów tej osobie, no bo to nie jest przesłanie na policji, ale na pewno do większej czujności i dalszego sprawdzenia, jak jest naprawdę. Pamiętaj, że jeśli ktoś cię okłamuje, to bardzo źle rokuje to na przyszłość związku z nim.
Może uznasz to za przesadzone, ale mówię o tym, bo nie chcę, abyś stał się kolejnym bohaterem jednej z tych nieszczęśliwych historii, które opowiadam na moim kanale. Lepiej skorzystaj z tej metody, bo w sumie łatwo możesz uniknąć takiego losu. Z uważnym słuchaniem wiąże się też trzecia rada, którą mam dla ciebie. Mianowicie słuchaj uważnie tego człowieka i wierz we wszystkie negatywne rzeczy, które on o sobie mówi i traktuje absolutnie poważnie. Nawet takie niewinne pozornie wyznania, jak na przykład kiedy ktoś mówi, a ja to mam trudny charakter, powinny dyskwalifikować taką osobę i nie jest to żadna przesada. Zaraz zobaczysz dlaczego. Jeżeli taki ktoś, uprzedzając cię, że ma trudny charakter, mówi prawdę i faktycznie tak jest, to po co ci takie wyzwanie w codziennym życiu i związane z tym problemy? Chcesz mieć partnera życiowego, który będzie dla ciebie wzbogaceniem, czy też trudny projekt, nad którym będziesz pracował, albo kogoś, z kim będziesz musiał się codziennie przepychać, zamiast po prostu delektować życiem. I zwróć uwagę, że to, że taka osoba od razu ci o tym mówi, też wcale nie jest dla niej punktem dodatnim, bo takie wyznanie często służy potem jako usprawiedliwienie późniejszych problematycznych zachowań na zasadzie, no przecież cię uprzedzałem. Jak ktoś ma trudny charakter, to powinien nad tym popracować przed wejściem w bliski związek. Może się tak zdarzyć, że taka osoba mówi na przykład, że ma trudny charakter, choć wcale tak nie jest, co wtedy? Z jakichkolwiek powodów by to nie robiła, to mówi nieprawdę i znowu trzeba to zinterpretować jako próbę manipulacji. A jak ktoś próbuje tobą manipulować, to lepiej takiego człowieka od razu wywalić z twego życia. Myślisz, że to przesadzone? Zapytaj mojej żony Karoliny, która jest doświadczonym adwokatem w zakresie prawa rodzinnego, do czego często prowadzi taka nadmierna tolerancja i lekceważenie tego ważnego sygnału. Jak już jesteśmy przy sygnałach ostrzegawczych, to w ogóle nie lekceważ żadnego z nich. Cały katalog takich, które są szczególnie istotne, jeśli chcesz mieć z kimś długofalowy związek, znajdziesz w naszej nowej książce Sukces w relacjach damsko-męskich, ale te najbardziej podstawowe też w filmach na tym kanale. Nie będę ich teraz tutaj powtarzał, wymieniał, bo zrobiłby się z tego bardzo długi film. Po prostu rozejrzyj się na kanale. Podkreślam jeszcze tylko raz, żeby żadnego z tych sygnałów nie bagatelizować. Jeżeli występują, to dyskwalifikować potencjalnego partnera jak najszybciej. Może się zdarzyć, że będziesz miał wrażenie, że niektóre z nich występują u wszystkich ludzi i że nie ma ludzi, gdzie tego nie ma. Tak wcale nie jest. I jak coś takiego widzisz, to lepiej uświadom sobie, że po prostu obracasz się w niewłaściwym środowisku. To z kolei powinno być dla ciebie impulsem do pracy nad tym, żeby to środowisko zmienić na lepsze. Zmienić może, zamienić na lepsze, wymienić na lepsze.
Pamiętaj, że nie potrzebujesz do tego tysięcy ludzi, tylko stosunkowo niewielkie grono ogarniętych życiowo osób. A tyle zawsze znajdziesz, jeśli sam jesteś w porządku i nie wykazujesz poważniejszych negatywnych zachowań. Jeszcze mam dla ciebie jedną ważną uwagę. Jeśli chodzi o czyjeś zachowania wobec innych ludzi, szczególnie też wobec ciebie, to pamiętaj, że trudne dzieciństwo czy choroba psychiczna nie są żadnym usprawiedliwieniem, które powinno cię skłonić do bycia pobłażliwym w takich kwestiach i próby jeszcze co gorsza zbudowania z taką osobą bliskiej relacji. Przecież ty nie chcesz otwierać praktyki psychoterapeutycznej, tylko żyć w związku z człowiekiem, z którym naprawdę będziecie wzbogacać swoje życie, prawda? Prawdą jest, że przy metodach wychowawczych w Polsce prawie każdy z nas wchodzi w dorosłe życie w jakiś sposób potłuczony, ale to powinno być osobiste zadanie każdego dorosłego człowieka, żeby z tym coś zrobić. Albo zrobić samemu, albo ze wsparciem terapeuty, jak się nie da inaczej. Przerzucanie tego na kogoś innego, na przykład na przyszłego partnera, to jest przejaw albo egoizmu, albo niedojrzałości. W obydwu przypadkach należy podziękować takiej osobie i poszukać kogoś innego. I tak dotarliśmy do kolejnej, często niewykorzystanej metody sprawdzenia potencjalnego kandydata, którą jest uważna obserwacja tej osoby w interakcjach z różnymi ludźmi. Na początku znajomości większość kandydatów będzie starała się pokazać się ze swojej najlepszej strony. Ale niezłym sposobem jest właśnie zobaczenie, jak zachowuje się taki człowiek w kontaktach z innymi. Najlepiej wykorzystać tylko sytuację, kiedy macie do czynienia z osobami o, powiedzmy, niższym postrzegalnym statusie społecznym, jak na przykład kelnerzy, obsługa w sklepach i hotelach, czy choćby dostawcy pizzy. Jeśli widzisz wtedy jakiekolwiek przejawy lekceważenia czy wręcz pogardy, to wywalaj takiego kandydata natychmiast, bo prędzej czy później będziesz mieć do czynienia z takim samym podejściem w stosunku do ciebie. Jak widzisz, do takiego sprawdzenia potrzeba trochę czasu i sposobności. Dlatego, tak jak ci mówiłem na samym początku filmu, nie śpiesz się za bardzo z zacieśnianiem relacji, a szczególnie z małżeństwem. Tak naprawdę dlatego zalecałbym co najmniej roczny okres bliskiej znajomości i to nie w postaci dorywczych spotkań, lecz faktycznego pomieszkania razem i zobaczenia, jak to jest. Oczywiście można sobie pomóc różnymi testami, tak jak opisany w jednym z moich filmów na kanale ten test pieniędzy komunijnych, ja go podlinkuję w opisie, ale bezpośredniego doświadczenia drugiego człowieka w normalnym życiu to raczej nie zastąpi. Te kilka rad, które usłyszałeś, mogą uchronić cię przed popełnieniem poważnego błędu, który może zmarnować ci życie. Więc moje zalecenie, obejrzyj ten film uważnie jeszcze raz i zastanów się, jak je zastosować w twoim konkretnym przypadku. Jeśli masz do tego pytania, to napisz w komentarzach, chętnie odpowiem na wszystkie merytoryczne, jak zwykle. O tym, jak kompletnie nie utonąć, kiedy jesteś już w niefortunnym związku, nagram wkrótce osobny film, dlatego warto też zasubskrybować ten kanał z dzwonkiem powiadomień, aby go nie przeoczyć. Obejrzyj jeszcze ten film i zapisz się na mój newsletter, w którym ogłaszam bezpłatne spotkania ze mną i dzielę się też innymi wartościowymi informacjami. Do zobaczenia wkrótce.